To jest właśnie prasa do wyciskania winogron. No, zainspirowałem się na różnymi filmikami na internecie. No, generalnie większość pras była, miała konstrukcję metalową, ale jeden filmik był, gdzie no, ktoś tam zrobił prasę o konstrukcji drewnianej, także pomyślałem sobie, też mogę zrobić podobną. No i teraz tak robimy, to jest pierwszy raz, z, y, pierwsze wyciskanie, także sam nie wiem, jak to będzie się odbywało. O, teraz będziemy wsypywać. O, wsypujemy. Można zobaczyć tak, ile tutaj wchodzi tego, jeszcze więcej. Konstrukcja ta, taka, że tutaj jest przy, pokryw, przykrywka. Leci? Coś słabo. Jest troszeczkę wyciśnięte, widać. Ale jeszcze będziemy bardziej ścisnąć. Teraz widać, jak prasa działa. Winogrona są wyciskane.